Siema R C Świry. Tanim samochodzikiem dzisiaj pojeździmy. Ale zanim nim pojeździmy, to go wpierw zunboxingujemy i potestujemy. I od dzisiaj zwijcie mnie Robin Wschód, co bierze na zachód. Drogie modele wywaliłem, ponieważ z tanimi przymierze zrobiłem. <laughs> No dobra, ja, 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 jami, a dzisiaj zrobimy sobie, moi drodzy, unboxing i teścik tego oto taniutkiego modelu. No taniutkiego, bo to na AliExpress za sto dziesięć złotych kosztuje, link zresztą macie tutaj w opisie, w bio, w komentarzu. Nie wiem, gdzie ten film umieszczę, gdzie umieszczę, znajdziecie gdzieś link do tego modelu. Moi drodzy, zacznijmy od tego, że to jakieś między sto dziesięć a sto dwadzieścia złotych kosztuje. Ma proporcjonalny gaz, ma proporcjonalny skręt, więc dla mnie już jest takim w pewien sposób tanim, fajnym, tanim czy fajnym modelem, tanim modelem, czy fajnym, to zobaczymy. Zunboxujemy, zunboxingujemy, przetestujemy, sprawdzimy, znaczy co ja mogę przetestować. No to, co tylko przez te kilka godzin zrobię, bo wiadomo, najwięcej zawsze mogą powiedzieć osoby o danych modelach, które jeżdżą nimi tygodniami, miesiącami, latami, tak? Ale już jakieś, powiedzmy, będziemy mieli pojęcie o okręcie. No to, moi drodzy, lecimy do unboxingu, do jazd, a potem do jakiegoś podsumowania.
To czas na unboxing i prezentację produktu. Moi drodzy, pudełko prezentuje się tak. Takie, takie w miarę poprawne, nic szczególnego wizualnie, ale dobra, przejdźmy do szybkiego opisu, co mamy tutaj napisane na przedniej stronie. Pojazd cztery W D, skala jeden do dwudziestu ośmiu, światełka, skręty, pełna jakaś funkcjonalność, serwo cztery i trzy grama, y, proporcjonalny gaz, tak, y, y, tutaj opony gumowe, aparatura dwa i cztery gigaherca. Tutaj mamy pokazane mm, różne style tego samochodziku, samochodzika. Tutaj też pokazane mniej więcej, jak to wygląda. Biały. Tu z tej strony jakieś podstawowe informacje. No to co, moi drodzy, zajrzyjmy, co jest w środku. A w środku to mamy, zaczniemy od instrukcji, tak, jakieś takie podstawowe, nie za dużo tych instrukcji. O, tu mamy pokazane samochodzik oraz jak po prostu umieścić pewne elementy, które znajdują się tutaj w zestawie. To jakieś podstawowe informacje, warto sobie to przejrzeć, ale tutaj no nic za dużo nie mamy. Następna rzecz, dostajemy tutaj takie, moi drodzy, opakowanie, gdzie jest tak, jak widzicie, ładowareczka prosta na U S B, śrubokręcik, plastikowe elementy, które należy doczepić tu do samochodzika, typu lusterko, jakieś te plastiki, dodatkowe koła. Moi drodzy, tylko ja już ten samochodzik troszkę użytkowałem do dalszej <laughs> części filmu, to pokręcę później. Koła oryginalnie założone są te tutaj, czyli z gumowymi oponami, natomiast te są w środku, te są z kołami plastikowymi, tak do ślizgania, do driftu, tak. Tutaj mamy pilot. Moi drodzy, pilocik jest na tutaj dwa paluszki, tak wkładane. Takie Słuchajcie, no jak za kwotę stu piętnastu złotych nie ma co narzekać, nie jest źle. Mamy tutaj taki ten fajny jinxik, jak to nazywam, który pomaga nam w momencie, kiedy prowadzimy jedną ręką, a drugą chcemy sobie coś kamerować. To fajna rzecz. Chodzi to, nie jest źle. Tutaj kółko mamy wyłożone gumą. Mamy jedno pokrętło, to jest trimmer skrętu, tak żeby wyrównać sobie skręt. No i teraz przechodzimy do samego samochodziku. Powiem Wam tak, naprawdę uważam, że jest wykonany zaje fajnie. To wszystko pod względem dotyku sprawdza mega solidne wrażenie. Mówię, oryginalnie mamy z tymi tutaj białymi kółkami, z białymi felgami, tak? Tu są założone koła od driftu, tu są gumowe. Naprawdę wygląda to elegancko. Tutaj trzeba tylko te plastikowe elementy doczepić. Następna rzecz. Powiem Wam, co mi się nie podoba. Tutaj mamy baterię i żeby włączyć model, to nie ma żadnego pstryczka, tylko trzeba po prostu podłączyć baterię, tak? I wtedy mamy model włączony. To samo trzeba zrobić, kiedy chcemy wyłączyć, czyli po prostu odłączamy baterię. No uważam, że przydałby się dziś jakiś pstryczek, elektryczek. Widzicie, światełka wtedy mrugają. Kiedy załączymy aparaturę, przestają mrugać, palą się na stałe. No jeszcze można się czepić, że mogłyby być z tyłu światła. Z tyłu nie ma, są tylko z przodu. Ale w każdym bądź razie, zobaczcie, modelik ma proporcjonalny gaz, tak? Oraz ma proporcjonalny skręt. E, powiem Wam jedną rzecz. Z tego, co zauważyłem, tutaj nie ma nic w rodzaju jakiegoś, nie wiem, dyferencjału czy coś w tym stylu. Wszystko jest na sztywno spięte, więc przypuszczam, że samochodzik będzie przez to troszeczkę gorzej skręcał, ale nie przypuszczam, żeby to jakoś mega wpłynęło na skręt, ale na pewno jak wszystko jest spięte, to trochę gorzej z każdemu pojazdowi idzie skręcanie, ale na pewno będzie to trochę lepsze przy driftowaniu. Trochę bardziej takim, myślę, że będzie bardziej troszeczkę stabilny. Ale mówię, no poza tym, poza tym naprawdę za tą kwotę to elegancko. Także co, moi drodzy, przechodzimy do dalszych testów. Pokażę Wam, jak jeździ, a zaraz jeszcze może wepnę te plastiki, pokażę, jak wygląda z plasticzkami. No to już wszystkie plastiki mamy wczepione. Powiem Wam, że nawet dobrze są spasowane. A dla pewności, jak ktoś chce, może sobie to na, kropel, na kropelkę jeszcze potraktować. Dodatkowo mamy naklejeczki, możemy sobie jeszcze lusterka wykleić. I co jeszcze mamy dodatkowo w tej torebce? Mamy jeszcze dodatkowe śrubki, jakby nam zginęły od tych tutaj kół, żeby dokręcić felgi do, do piasty. I powiem Wam, że bardzo dobrze coś takiego dali, bo ja odkręcając te śrubeczki, uważajcie, one są mega malutkie, mogą gdzieś nagle Wam zginąć, więc przy odkręcaniu, jak zmieniacie sobie koła z gumowych na te do driftu, czy z driftu na gumowe, to uważajcie, aby nie zgubić, więc to jest bardzo przydatne. Także co? Wygląda fajnie. Jeszcze Wam pokażę, o, dokładnie to są. Tak wygląda oryginalnie, o, z założonymi, jak wyjmujecie z pudełka kółkami, bo to są kółka Z gumowymi oponami, tak? Tu są założone do driftu, do celów tam filmowych potem zakładałem. To co? Idziemy potestować tego fajnego maluszka. Na początku naszym głównym bohaterem pojeździłem sobie sporo na oponach gumowych. Jak widzicie, ma proporcjonalny gaz, proporcjonalny skręt, daje radę pomimo spiętego całego, powiedzmy, układu napędowego. Nie jest to jakiś problem, ten jego skręcanie nie jest jakieś o wiele mniejsze, także jeździ się nim fajnie, przyjemnie. Prędkość też jest, powiedzmy, taka odpowiednia, maksymalna, że w miarę szybko jeździ, a przy jakichś zderzeniach nie ma, powiedzmy, szansy zbytnio go uszkodzić. A tutaj macie porównanie naszego głównego bohatera w skali jeden do dwudziestu ośmiu z modelami do driftu w skali jeden do dziesięciu. Tutaj nasz główny bohater jeździ sobie po wykładzinie, po dywanie też nim jeździłem, także jak widzicie daje radę, nie ma problemów, chyba że większe hopki to się <laughs> troszeczkę przewróci. Jeździ, także można spokojnie jeździć po takich nawierzchniach w domu, czy ja tu na przykład jeździłem po hali. No i przyszedł czas na poślizganie się naszym maluszkiem na kółkach od driftu. Powiem Wam, że są to bardzo przyjemne odczucia. Jego spięty cały ten układ napędowy powoduje, że jest to w pewien sposób przyjemniejsze niż samochodami z kółkami do driftu, które posiadają dyferencjały, ale nie posiadają żyroskopu. Jest to fajne. Ja tu mam trochę utrudnione zadanie, bo musiałem jedną ręką jeździć, a drugą kamerować, ale kiedy bierze się pilota w dwie rączki, to naprawdę staje się to dosyć fajne. Tutaj akurat jeżdżę po dużych powierzchniach, ale w domu też się ślizgałem, a mieszkam w blokach z wielkiej płyty, więc powierzchni nie ma jakiejś wielkiej, ale też można się poślizgać. Daje to sporo frajdy, tylko uważajcie na panelach, bo na panelach oczywiście można porysować panele, ślizgając się takimi modelami, a potem możemy mieć przez to kłopoty u żony.
Jo, jo, jo! Czas na podsumowanko, więc lecimy z pogadanką o tym fajnym modelu. Tanim, tak, nazwę go modelem. Posłuchajcie, zacznę od tego. Polecam, naprawdę polecam. Za sto piętnaście złotych dostajemy coś. Także, moi drodzy, możecie śmiało to kupować. Link macie tutaj w opisie i w komentarzu, gdziekolwiek umieszczę ten film. A teraz wam trochę opowiem. Moi drodzy, najpierw o wadzie. Najgorsza wada tego samochodziku, niektórzy nazwą zabawki, nieważne. Dla mnie to jest model, ma proporcjonalny gaz i skręt. Dobra, zaczęliśmy od tego, ma proporcjonalny gaz i skręt, jest mega. Największa wada to, że nie ma żadnego pstryczka elektryczka. Włączamy go poprzez załączenie po prostu kabelków tutaj baterii z samochodzikiem i tak samo wył- wyłączamy, wyłączamy, bo się zaraz ktoś do, doczepi i to jest największa wada. A poza tym, zobaczcie, jest naprawdę mega porządnie wykonany. Dodatkowo te plastiki dołożyłem, oryginalnie są białe felgi z gumowymi oponami, tu są do ślizgania. E, no wszystko, posłuchajcie, wygląda ładnie, nawet widzicie, on tutaj możemy sobie folią lusterka wykleić, nie wiem czy to widać, no nieważne. E, więc największa wada to, jak powiedziałem, brak dla mnie tego pstryczka. Światełka palą, co na pewno każdemu się podoba, i dorosłym, i dzieciom. Szkoda, że się tyłu nie, nie, nie z tyłu nie palą, czegoś się dowalę. No o Jezus, nie ma z tyłu światełek. No dobra, nieważne. Kolejna rzecz. Wiele osób często mnie pyta, a ile to się ładuje, a ile to się jeździ? Moi drodzy, nie wiem, bo ja mam zawsze więcej baterii. Jakoś na to nie zwracam uwagi, teraz nie. Słuchajcie, ładuje się godzina do półtorej, przyjmijmy. Ile się tym jeździ? Od dziesięciu minut do pół godziny, zależy jak jeździmy, jak się bawimy. Ale ja wam coś powiem. Co dwie baterie to nie jedna. A co trzy baterie to nie dwie. Także moi mili, z mojej, powiedzmy, z mojego doświadczenia, perspektywy zawsze miejcie ze sobą jakieś dwie bateryjki, trzy, bo jedna to może być za mało zabawy. Ja mam sporo różnych baterii, więc ja nie mam tego problemu. Dwie jest akurat, a najlepiej mieć trzy, bo trzy baterie to już jest, yy, zresztą do każdego praktycznie modelu, który sobie gdzieś tam weźmiemy, czy to motorówka, czy samochód, czy pewnie latający, chociaż nie latam yy, modelami. To trzy baterie powodują to, że czasami już zaczynamy mieć lekki przesyt, ale na pewno już jest ok. Także trzy baterie zawsze polecam, dwie co najmniej. A i tyle ile jeździ, tyle jeździ. Posłuchajcie, kolejna sprawa. O jakości wykonania wspomniałem, o wyglądzie jest fajny. Zawieszenia nie ma, no trudno, nie wymagajmy za sto piętnaście złotych cudów. Co następną rzeczą, którą się zastanawiałem, że ma wszystko, jak to się mówi, spięte jak baranie jajca. Nie ma żadnych dyfrów, ni-, nic. To jest wszystko spięte ze sobą tak, że jak kręcimy tymi kołami, to te są, wszystko jest zblokowane, jest na, na sztywno. No i tak jak przypuszczam, jest trochę gorszy skręt, moi drodzy, ale do, w niczym to nie przeszkadza. Naprawdę skręca to ok, jeździ ok, mówię o gumowych teraz oponach. I jest wszystko dobrze. Prędkość, prędkość też jest. Posłuchajcie, za tą cenę Na tym napięciu ta bateria, ta prędkość jest ok, nie jest to jakieś tak mega szybsze, ani jakieś wolne. Jest ok, dla każdego będzie wystarczająca ta prędkość. Daje sobie radę na każdych takich nawierzchniach płaskich, typu jak widzieliście, jakieś powiedzmy kafelki, panele, wykładzina, po dywanie też tym jeździłem, też jeździ. Yy, chociaż najgorzej takie mniejsze modele to zawsze i niższe mają jak jeden pod włos, tak? Bo trochę to tak w dywanach jest, bo w wykładzinie nie. Także daje sobie radę, na każdej nawierzchni jedzie, jeździ fajnie, prędkość jest fajna. Co następna rzecz, a propos tych kółek do ślizgania, driftowania. Moi drodzy, dzięki temu, że on ma tutaj wszystko to, jak mówię, spięte jak baranie jajca, na sztywno jest to wszystko połączone, zauważyłem, że nim w pewien sposób lepiej się ślizga i driftuje niż takimi, powiedzmy, modelami, nawet droższymi, które mają dyferencjały, nie mają żyroskopu, tak? Bo z żyroskopem jest od, od razu lepiej. Więc y, to jest naprawdę fajne, fajnie da się nim po prostu poślizgać, o co wielu z, wam, z was chodzi, żeby była faj, żeby był fun, żeby był zabawa. Więc uważam, do ślizgania takie to, jak to się mówi, spięte jak baranie jajca jest ok. Mnie się podobało, ja sobie chyba ten samochodzik zostawię, bo, bo słuchajcie, no podoba mi się za, i za tą cenę. Co jeszcze chciałem dodać? No chciałem dodać, że za tą cenę jest w pewien sposób genialny. Można mu wybaczyć brak pstryczka, elektryczka, no, no zawiesz... Nie, posłuchajcie, cena, nie wymagajmy za cenę, że będzie zawieszenie, dyferencjały, inne rzeczy, ale za tą cenę, bo ja to kupiłem za sto piętnaście złotych na AliExpress, co tam linki macie tam w opisach i wszędzie, naprawdę mogę to z czystym sercem polecić. Co do trwałości i jakości, to posłuchajcie, nie wymagajcie ode mnie, że ja po iluś kilku, kilkukrotnym użytkowaniu powiem wam, że jest pancerne, niezniszczalne. Tego nie wiem. W trakcie jakiegoś użytkowania wielu, wiele ludzi na pewno się <laughs> przekona, da opinię. Ja zapewne też. Jak dla mnie, posłuchajcie, na razie wszystko przetrzymał, jeździ. No posłuchajcie, kwota sto piętnaście złotych to nie jest kwota dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych. No wiecie, o co chodzi. Dobra, moi drodzy, tyle ode mnie. Chyba wszystko wam powiedziałem. Zapraszam do dawania tak zwanych tych internetowych pierdółek, obserwacji, subskrypcji, udostępnień. Nie wiem, co tam jeszcze chcecie. A ja tradycyjnie zapraszam was na kolejne moje bzdety, pierdety i sayonara, moje drogie robaczki.